Mova P dziesięć Pro Ultra to flagowy automatyczny odkurzacz sprzątający od firmy Mova. W pierwszym filmie pokazałem Wam unboxing robota i stacji dokującej oraz omówiłem jego najważniejsze cechy i parametry techniczne. W tym filmie pokażę Wam robot w praktyce i odpowiem na najczęściej zadawane przez Was pytania. A jeśli jeszcze nie widziałeś pierwszego filmu, w opisie znajdziesz do niego bezpośredni link. Połączenie z aplikacją. Połączenie robota z aplikacją jest wyjątkowo proste. Wystarczy pobrać aplikację Mova Home z bazy aplikacji lub zeskanować kod Q R umieszczony na stacji dokującej lub na samym robocie. Następnie należy podłączyć stację do zasilania i umieścić w niej robota sprzątającego. Uwaga! Konfigurację należy przeprowadzić, gdy smartfon jest podłączony z domową siecią Wi-Fi w standardzie dwa i cztery gigaherca. W aplikacji wybieramy model zestawu, w tym przypadku jest to Mova P dziesięć Pro Ultra. Następnie przytrzymujemy przez kilka sekund środkowy przycisk, czyli włącznik na robocie. Gdy wszystkie trzy przyciski zaświecą się i zaczną migać, usłyszymy specjalną melodyjkę. W aplikacji potwierdzamy, że usłyszeliśmy dźwięk i klikamy dalej. Kolejny etap to parowanie urządzenia. W tym celu należy nacisnąć i przytrzymać przez trzy do pięciu sekund dwa skrajne przyciski na robocie. Po ich puszczeniu przyciski zaczną migać, a robot wyda komunikat głosowy. Potwierdzamy to w aplikacji i przechodzimy dalej. Na ekranie smartfona pojawi się specjalny kod Q R, który należy pokazać robotowi. Trzymamy ekran w odległości około dziesięciu centymetrów od robota. Jeśli wszystko wykonaliśmy poprawnie, usłyszymy potwierdzenie głosowe. Po kliknięciu dalej urządzenie połączy się z internetem. Oczywiście pod warunkiem, że jesteśmy w zasięgu sieci Wi-Fi dwa i cztery gigaherca. I gotowe. Tworzenie mapy pomieszczeń. Tworzenie mapy pomieszczeń w domu jest istotne, aby zarówno my, jak i robot mogli efektywnie zarządzać sprzątaniem. Na początek należy otworzyć drzwi do wszystkich pomieszczeń, które mają zostać uwzględnione w takiej mapie. Następnie warto przygotować przestrzeń dla robota, usunąć z podłogi luźno leżące przedmioty takie jak zabawki, buty czy przewody. W aplikacji wybieramy funkcję tworzenia szybkiej mapy, a robot automatycznie rozpoczyna pracę. Dzięki zaawansowanym czujnikom przemierza pomieszczenia i tworzy wirtualną mapę, którą możemy śledzić w aplikacji w czasie rzeczywistym. Możecie zobaczyć to na nagraniu. Podczas mapowania można dodawać wytyczne dla robota, na przykład ustawić wirtualne bariery, których nie powinien przekraczać, lub oznaczyć rampy czy wyższe przeszkody, które może spróbować pokonać. Ważne, aby robić to w sposób rozważny, na przykład unikać oznaczania funkcji pokonywania wzniesień na schodach, bo wszyscy wiemy, jak to się skończy, gdy będzie próbował z nich zjechać. Podczas testów specjalnie nie oznaczyłem ramp ani stref zakazanych, aby sprawdzić, jak robot radzi sobie z trudnym terenem zupełnie samodzielnie. Mova trafiła na prawdziwy tor przeszkód, w którym postawiłem przeszkody o różnej wysokości i strukturze, takie jak twardy dywan, panele podłogowe, wysoką szynę szafy oraz miękki, luźny dywanik. Po wielu próbach robot w końcu obraził się i głosem kobiety poprosił o przestawienie go w łatwiejsze miejsce, nie udało wjechać mu się do garderoby.
W trakcie tworzenia mapy robot wykrywa różne obiekty, które mogą pojawić się jako symbole na mapie. Może to być przewód, but, posłanie dla zwierzaka, waga łazienkowa, a nawet drobny przedmiot jak listek. Ciekawostką jest funkcja identyfikacji potencjalnych przeszkód. Na przykład, gdy robot zauważył listek pod szafą, aplikacja zasugerowała, że mogą to być odchody zwierzęcia, jeśli mamy takiego w domu. Choć w tym przypadku była to pomyłka, robot uniknął kontaktu z przedmiotem i poinformował nas o problemie. W słabszym oświetleniu robot dodatkowo automatycznie włącza swoją przednią lampę. Świetną funkcją jest możliwość dalszej edycji i personalizacji mapy. Możemy łączyć pomieszczenia w jedną strefę, zmieniać ich nazwy, a to przydaje się przy na przykład głosowym sterowaniu robotem, poprawiać rodzaj podłogi, jeśli został błędnie wykryty, dodawać dywany, wirtualne bariery, a nawet oznaczać meble czy zasłony. Najważniejsze jest jednak to, że możemy tworzyć dodatkowe mapy, na przykład dla różnych pięter budynku. Dzięki temu, chcąc posprzątać inne piętro, wystarczy zabrać samego robota, pozwolić mu stworzyć nową mapę i gotowe, bez potrzeby przenoszenia stacji dokującej. A jak to wszystko sprawdza się w praktyce? Robot znakomicie radzi sobie z mapowaniem pomieszczeń i skany widoczne w aplikacji są całkiem dokładne. Trzeba zauważyć, że początkowo może mieć problem z rozpoznaniem kształtu pomieszczenia, jeżeli jest w nim jakaś wielka szafa ze sporym lustrem w drzwiach, ale już po kilku chwilach poprawia rzut pomieszczenia. Co ciekawe, mieszkanie o powierzchni sześćdziesięciu dwóch metrów kwadratowych zeskanował w niespełna pięć minut. Warto zwrócić uwagę, że na tym etapie może czasami uderzać w luźne przedmioty w pomieszczeniu, ale później skutecznie je omija. Aplikacja i funkcje. Tutaj zaczyna się prawdziwa zabawa. Ilość różnych ustawień i opcji jest tak duża, że mógłbym spokojnie przygotować kolejny kilkunastominutowy film. Dlatego w tej sekcji w skrócie pokażę Wam, jakie mamy możliwości. Jeżeli jednak chcielibyście zobaczyć dedykowany film na ten temat, dajcie znać w komentarzach. Aplikacja Mova Home to prawdziwe centrum dowodzenia, wszechstronny kombajn, który pozwala w pełni kontrolować robota sprzątającego. Po sparowaniu urządzenia na ekranie wyświetla się główna mapa mieszkania podzielona na pomieszczenia. Mapy te można modyfikować, tworzyć dla różnych pięter, łączyć i dzielić pokoje, a także wyznaczać strefy no-go, czyli obszary, do których robot nie powinien wjeżdżać. Możemy także wskazać miejsca o wyższych progach, które robot powinien pokonać oraz obiekty specjalne takie jak dywany, meble czy zasłony. Istnieje opcja oznaczenia stref wymagających częstszego czyszczenia oraz ustalenia kolejności sprzątania poszczególnych pomieszczeń. Domyślnie robot działa w trybie maksymalnej automatyzacji, tak zwanej Clean Genius. I w tym przypadku większość decyzji podejmuje sam. Automatycznie dobiera schemat poruszania, skupia się na najbardziej zabrudzonych miejscach, dostosowuje moc odkurzania, ilość detergentu, stopień zmoczenia mopa czy częstotliwość powrotów do stacji w celu czyszczenia mopów i usuwania zanieczyszczeń. Użytkownik ma jednak możliwość pełnej kontroli Można wybrać konkretne pomieszczenie do sprzątania, zdecydować, czy robot ma odkurzyć, mopować, czy wykonywać obie czynności jednocześnie, a także określić kolejność wykonywanych zadań. Ciekawą funkcją jest zdolność robota do wykrywania nietypowego poziomu zabrudzenia w pomieszczeniach. W takim przypadku oznacza te miejsca na mapie i może automatycznie zmienić sposób pracy, na przykład zwolnić albo zwiększyć moc ssania lub powtórzyć sprzątanie na danym obszarze. Użytkownik może także ustawić własne preferencje, takie jak moc ssania od trybu cichego po maksymalny, stopień zmoczenia mopów i tutaj mamy dostępne aż trzydzieści dwa poziomy. Możemy zmienić także sam schemat poruszania się robota. W przypadku mopowania istnieje możliwość ustawienia częstotliwości prania mopów. Domyślnie robot wraca do stacji po oczyszczeniu obszaru o powierzchni dwudziestu metrów kwadratowych, ale można zmienić to ustawienie na inną powierzchnię, określony czas pracy lub sprzątanie jednego pomieszczenia naraz. W tej ostatniej opcji, po zakończeniu sprzątania każdego pomieszczenia, robot wróci do stacji, wyczyści mopy, a następnie będzie kontynuował sprzątanie kolejnego obszaru. W aplikacji dostępne są zarówno mapy dwa D, jak i trzy D. Podczas pracy robota można na bieżąco obserwować jego lokalizację, a także otrzymywać powiadomienia o ewentualnych problemach, takich jak wykrycie zabrudzeń czy brak czystej wody. Robot obsługuje wiele map, co jest przydatne w domach wielopoziomowych. Automatycznie przełącza się między piętrami bez konieczności zabierania stacji dokującej. Co istotne, jeżeli przestawiliśmy jakiś mebel, robot automatycznie zaktualizuje mapę i nie trzeba ponownie uruchamiać mapowania. Dodatkowe funkcje obejmują między innymi harmonogramy sprzątania, historię czyszczenia oraz szczegółowe ustawienia związane z dywanami. Można zdecydować, czy robot ma unikać dywanów, odkurzać je, mopować, czy dostosować moc ssania i sposób poruszania się po ich powierzchni. Wbudowane funkcje A I, takie jak rozpoznawanie plam, umożliwiają precyzyjne dostosowanie pracy. Robot wykrywa plamy i automatycznie zmienia ustawienia, by skutecznie je usunąć. Aplikacja jest bardzo intuicyjna dzięki animowanym instrukcjom, które pokazują, jak działa dana funkcja, na przykład Side Reach, czyli czyszczenie przy krawędziach, czy Mop Extend, czyli wysuwanie mopa i ramienia do czyszczenia trudno dostępnych miejsc. Obie są czytelne i łatwe w obsłudze. Robot posiada także dedykowane ustawienia dla stacji dokującej, takie jak automatyczne dozowanie detergentu, pranie padów mopujących i ich suszenie. W trybie przepierki pady są płukane gorącą wodą i obracane na specjalnych wałkach, co skutecznie usuwa zabrudzenia. Dla właścicieli zwierząt dostępne są dodatkowe funkcje, takie jak intensywniejsze czyszczenie okolic legowisk czy unikanie roznoszenia alergenów. Robot może także nawet zrobić zdjęcie lub nagrać filmik, gdy napotka nasze zwierzę. Sterowanie robotem możliwe jest również głosowo w wybranych językach. Ciekawą funkcją jest możliwość rozpoznania kierunku, z którego wydawane jest polecenie. Robot odwraca się w stronę mówiącego i mu odpowiada. Jeśli jednak robot staje się zbyt wylewny, można wyciszyć jego komunikaty. Oprócz tego dostępny jest podgląd z pokładowej kamery robota, który pozwala monitorować mieszkanie w czasie rzeczywistym. Możliwości jest naprawdę dużo.
Pytania widzów. Czy Mova P dziesięć Ultra Pro jest głośna? Ogólnie rzecz biorąc, Mova P dziesięć Ultra Pro nie jest szczególnie głośnym robotem. Porusza się zaskakująco cicho, a wirujące mopy pracują niemal bezszelestnie. Siłę ssania można ustawić ręcznie lub pozostawić w pełni automatycznej regulacji. Wśród dodatkowych funkcji dostępne są wysuwana zamiatarka i wysuwany pad mopa, które pomagają w czyszczeniu krawędzi i narożników. Jednak proces rozkładania i składania tych elementów jest zauważalnie głośniejszy i może być lekko irytujący, jeśli powtarza się zbyt często. Robot wyposażony jest także w asystentkę głosową, która informuje nas o kolejnych etapach pracy. Choć początkowo wydaje się to interesujące, z czasem może stać się męczące. Osobiście zdecydowałem się wyłączyć tę funkcję, aby sprzątanie odbywało się dyskretnie, bez odciągania mojej uwagi. Stacja dokująca wykonuje kilka głośniejszych czynności. Opróżnianie pojemnika na brud z robota jest krótkie, trwa zaledwie kilka sekund, ale za to najgłośniejsze.
Start auto empty.
Na szczęście częstotliwość tej operacji można też dodatkowo dostosować. Przepompowywanie brudnej wody do zbiornika i wymiana jej na czystą jest nieco cichsze, choć dźwięk przypomina siorbanie napoju przez słomkę, gdy szklanka jest prawie pusta. Proces ten trwa dłużej, zwłaszcza jeśli w tym czasie robot również myje pady mopujące. Mycie padów odbywa się podczas dokowania. Robot obraca pady i myje je wodą o temperaturze siedemdziesięciu stopni Celsjusza na specjalnej tarce czyszczącej. Ten etap jest stosunkowo cichy i przypomina pracę cichej zmywarki. Następnie nadmiar wody jest odpompowywany do zbiornika na brudną wodę. Ostatni etap, czyli suszenie padów, jest najcichszy. Generuje jedynie delikatny szum, który można porównać do odgłosu małego wentylatora w komputerze. Odkurzanie i poruszanie się robota są stosunkowo ciche, co czyni Mova P dziesięć Ultra Pro przyjemnym w codziennym użytkowaniu. Niemniej jednak funkcje automatycznego czyszczenia i usuwania elementów mogą być uciążliwe, więc najlepiej to robić w trakcie dnia lub gdy jesteśmy poza domem. Jak wygląda dostępność części zamiennych? Mova oficjalnie działa już w Polsce, więc dostęp do serwisu urządzeń tej marki nie stanowi problemu. Co warto wiedzieć, Mova wcześniej funkcjonowała pod dobrze znaną marką Dreame, co oznacza, że wiele części zamiennych jest kompatybilnych z urządzeniami tej firmy. Producent zapowiedział również, że wkrótce uruchomi w Polsce oficjalną stronę z własnym sklepem, gdzie będzie można kupić wszystkie akcesoria. Dzięki temu użytkownicy Mova mogą mieć pewność, że dostęp do części zamiennych będzie bezproblemowy.
Mova P dziesięć Ultra kontra Mova P dziesięć Pro Ultra. Mova P dziesięć Pro Ultra i Mova P dziesięć Ultra to dwa zaawansowane roboty sprzątające, łączące funkcje i odkurzania, i mopowania. Różnią się jednak kilkoma parametrami i przede wszystkim ceną. P dziesięć Pro Ultra charakteryzuje się wyższą mocą ssania, osiągającą trzynaście tysięcy paskali w porównaniu do ośmiu tysięcy trzystu paskali w P dziesięć Ultra. To może przełożyć się bezpośrednio na lepsze efekty sprzątania w przypadku bardziej uporczywych zabrudzeń. Oba modele posiadają system podnoszenia mopa na wysokość dziesięć i pół milimetra, który skutecznie chroni dywany przed zamoczeniem, jednak P dziesięć Pro Ultra pierze mop w temperaturze wyższej, bo siedemdziesiąt stopni Celsjusza, podczas gdy P dziesięć Ultra jest to tylko sześćdziesiąt stopni. Pod względem możliwości pokonywania przeszkód P dziesięć Pro Ultra radzi sobie z przeszkodami o wysokości do dwudziestu dwóch milimetrów, podczas gdy P dziesięć Ultra pokonuje je do wysokości dwudziestu milimetrów. Oba modele wyposażone są w zaawansowane czujniki do wykrywania przeszkód i mapowania pomieszczeń, a także system wysuwanego mopa umożliwiający czyszczenie narożników i trudno dostępnych miejsc. P dziesięć Pro Ultra dodatkowo wykorzystuje technologię Mop Extend i Clean Lift, które poprawiają skuteczność sprzątania. Wybór między tymi modelami zależy więc od Waszych potrzeb. P dziesięć Pro Ultra sprawdzi się lepiej w przypadku bardziej wymagających warunków sprzątania, podczas gdy P dziesięć Ultra oferuje solidne funkcje w nieco bardziej przystępnej formie. Oba są dobre, wersja non-Pro jest po prostu nieco słabsza, ale za to tańsza. Mova P dziesięć Pro Ultra kontra Dreame L czterdzieści i X czterdzieści Ultra. Mova P dziesięć Pro Ultra to robot sprzątający, który w swojej kategorii wyróżnia się znakomitym stosunkiem jakości do ceny oraz konkurencyjnymi parametrami technicznymi. Jak wypada na tle popularnego Dreame L czterdzieści i X czterdzieści? Pod względem mocy ssania Mova wyprzedza swoich konkurentów, osiągając trzynaście tysięcy paskali, podczas gdy Dreame X czterdzieści Ultra oferuje dwanaście tysięcy paskali, a L czterdzieści Ultra jedenaście tysięcy paskali. To czyni ją jednym z najmocniejszych robotów sprzątających w swoim przedziale cenowym, idealnym do walki z trudniejszymi zabrudzeniami. Pod kątem wykorzystywanej technologii wszystkie roboty prezentują się bardzo podobnie. Zarówno Mova, jak X czterdzieści Ultra mogą prać mopy w temperaturze siedemdziesięciu stopni Celsjusza. W przypadku L czterdzieści jest to tylko o pięć stopni mniej. Wszystkie wykorzystywane w tych modelach stacje dokujące mają funkcję suszenia padów. X czterdzieści Ultra ma z kolei najmocniejszy akumulator, bo aż o pojemności sześć tysięcy czterysta miliamperogodzin.
W L czterdzieści i w P dziesięć Pro Ultra zamontowano akumulatory pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin. Warto więc zwrócić uwagę na cenę. Aktualnie wszystkie te trzy roboty są w promocji, dlatego porównam cenę regularną. Mova P dziesięć Pro Ultra kosztuje regularnie trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych, co i tak czyni ją najbardziej przystępną cenowo w zestawieniu. Dla porównania Dreame L czterdzieści Ultra ma cenę regularną na poziomie pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a Dreame X czterdzieści Ultra to aż sześć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W kontekście ceny regularnej Mova P dziesięć Pro Ultra pozostaje zdecydowanie najbardziej ekonomicznym wyborem, oferując zbliżoną lub wyższą wydajność w porównaniu do droższych konkurentów. Dzięki temu jest świetną propozycją dla użytkowników, którzy szukają sprzętu na najwyższym poziomie bez konieczności wydawania nawet kilku tysięcy więcej. Podsumowanie. Czas na podsumowanie. Dla wygody podzieliłem tę recenzję na dwie części, choć oba filmy są dość obszerne. Skupiłem się na najważniejszych kwestiach, choć nie udało mi się poruszyć każdego tematu. Jeśli więc macie dodatkowe pytania, zostawcie je w komentarzach. Odkurzacz zostaje u mnie, więc postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Mova P dziesięć Pro Ultra to zaawansowany robot sprzątający z wyjątkowo funkcjonalną stacją dokującą. Najważniejsze wrażenie robi jednak niemal jego pełna autonomia. Praktycznie nic nie trzeba przy nim robić. A jak z efektami sprzątania? Początkowo byłem sceptyczny, bo podczas pierwszych użyć zauważyłem tak zwane mijaki przy odkurzaniu i mopowaniu. Jednak z czasem robot poprawił swoją pracę, a ja dodatkowo zoptymalizowałem ustawienia w aplikacji. Teraz włączam go codziennie, zanim wyjdę z domu. Koty na razie nie są jego fanami, ale mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni. Porównując Mova P dziesięć Pro Ultra z popularnymi modelami na przykład od Dreame, otrzymujemy sprzęt o bardzo podobnych parametrach, ale za znacznie niższą cenę. Na koniec pytanie, P dziesięć Pro Ultra czy P dziesięć Ultra? Moim zdaniem warto dopłacić kilka stówek za dodatkowe funkcje i większą moc ssania. Choć tę pełną moc i tak wykorzystacie głównie w wyjątkowych sytuacjach, na przykład przy większym zabrudzeniu lub jeżeli macie dużo dywanów. Dzięki za uwagę, zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!